Noc ciemna duszy to głęboki termin, który wskazuje na doświadczenie, które na pierwszy rzut oka może wydawać się niezwykle negatywne. Kiedy się w niej znajdujesz, wydaje się, jakbyś był zanurzony w ciemności i cierpieniu. Jednak prawda jest taka, że stanowi ona część większego celu. Jest to część procesu duchowego przebudzenia. Chociaż nie wszyscy przez to przechodzą, dla wielu noc ciemna duszy jest ważnym etapem na drodze do głębszej transformacji. Ten termin ma długą historię, sięgającą wielu wieków. Został spopularyzowany przez hiszpańskiego mistyka, świętego Jana od Krzyża, chociaż nie ma pewności, czy to on użył go jako pierwszy. Co próbuje opisać ten termin, to stan wewnętrzny, który wielu ludzi doświadcza w pewnym momencie swojego życia. Może ty, oglądający ten film, przechodzisz przez to teraz. To, co się dzieje, to swego rodzaju załamanie. Życie, które wcześniej wydawało się mieć sens, nagle staje się puste. Rzeczy, które wcześniej były ważne, cele, marzenia, osiągnięcia, tracą blask. Ja również doświadczyłem nocy ciemnej duszy. Jest to coś bardzo zbliżonego do tego, co konwencjonalnie nazywamy depresją, ale to idzie jeszcze dalej. Jest to odczucie głębokiej pustki, całkowitej bezsensowności. To, co wcześniej wydawało się mieć cel, nagle przestaje go mieć. Zaczynasz kwestionować sens wszystkiego, a nic już nie wydaje się ważne. Często ten stan jest wywoływany przez wydarzenie zewnętrzne. Może to być katastrofa, coś niespodziewanego, co głęboko wstrząsa twoją strukturą życia. Na przykład strata kogoś bardzo bliskiego, zwłaszcza jeśli to nieoczekiwana śmierć, jak w przypadku dziecka. To może wywołać głęboki kryzys wewnętrzny. Wszystko, co zbudowałeś, sens, który nadałeś swojemu życiu, twoje działania, osiągnięcia, plany na przyszłość, wszystko to może rozpaść się w jednej chwili. A potem stajesz twarzą w twarz z tą ciemnością. To, co tak naprawdę się załamuje w tym momencie, to cała struktura mentalna i konceptualna, którą stworzyłeś, aby nadać sens swojemu życiu. To umysł tworzy te znaczenia, organizuje twoje życie wokół idei i celów. A kiedy ten system się załamuje, czujesz, że jesteś w ciemnym miejscu, w swego rodzaju egzystencjalnej pustce. Ale tutaj jest istotna kwestia, to nie jest trwałe. Noc ciemna duszy to faza. Wiele osób przez nią przechodzi, pozostaje w tym stanie ciemności przez pewien czas, ale potem z tego wychodzą. I kiedy wychodzą, wyłaniają się w stanie zmienionej świadomości. Życie ponownie nabiera sensu, Ale jest to inny sens. To już nie jest ten rodzaj konceptualnego sensu, który tworzy umysł. Jest to coś głębszego, coś, czego nie da się łatwo wyjaśnić słowami. Ten proces jest częścią duchowego przebudzenia. Ból, który odczuwasz, załamanie twojej struktury mentalnej, to nie jest koniec, ale początek nowego sposobu życia. To, co wydawało się katastrofą, okazuje się być okazją do czegoś większego, czego twój umysł wcześniej nie mógł sobie wyobrazić. Przechodząc przez noc ciemną duszy, otwierasz przestrzeń na nowe postrzeganie, nowy sposób bycia w świecie. To jest to, co ostatecznie mogą nam przynieść wszystkie wielkie wyzwania w naszym życiu, drogę do przebudzenia. Często to właśnie z nocy ciemnej duszy ludzie budzą się do czegoś znacznie głębszego. Nie jest to gwarantowane, że każdy przejdzie przez takie doświadczenie, ale kiedy się to zdarza, oznacza moment, w którym koncepcyjna rzeczywistość, ta, którą nasz umysł tworzy i definiuje, załamuje się. A z tego załamania wyłania się nowa percepcja, taka, która nie opiera się już na konceptach ani wyjaśnieniach umysłowych. Jest to jakby ponowne narodziny, gdzie wychodzisz połączony z czymś znacznie większym, z życiem, które nie musi być wyjaśniane ani rozumiane intelektualnie. Noc ciemna duszy jest w istocie pewną formą śmierci. Ale to, co umiera, to egoistyczne poczucie ja, tożsamość, którą stworzyliśmy przez całe życie. Oczywiście, ta śmierć jest bolesna, ponieważ wiąże się z oderwaniem od wszystkiego, co uważaliśmy za część naszego ja. Jednak to, co naprawdę umiera, to jedynie iluzja, mentalna konstrukcja, która nie odzwierciedla naszej prawdziwej istoty. To jak stara skóra, którą trzeba zrzucić, aby zrobić miejsce dla czegoś nowego. Po tej transformacji wiele osób dostrzega, że ja, które się wyłania, jest o wiele głębszym bytem. Nie jest ono definiowane przez etykiety ani przez umysł. To przebudzona świadomość, prawdziwe ja, które zawsze tam było, ale które było przykryte przez ego i jego koncepty. Patrząc wstecz, te osoby mogą dostrzec, że konieczne było przejście przez to doświadczenie. Chociaż bolesne, to ono umożliwiło przebudzenie do tej nowej formy istnienia. Oczywiście, nie każdy musi przejść przez noc ciemną duszy, aby się przebudzić. Jednak dla wielu osób wydaje się to niezbędnym krokiem na duchowej ścieżce. Do tego stopnia, że w niektórych dawnych tradycjach duchowych próbowano nawet sztucznie odtworzyć noc ciemną duszy.
Szkoły misteriów w starożytnej Grecji i Egipcie, na przykład, opracowywały rytuały mające na celu wywołanie tego doświadczenia. Te praktyki, często trzymane w tajemnicy, obejmowały rytuały polegające na okresach izolacji w całkowitej ciemności. Niektóre osoby umieszczano w miejscach przypominających trumny, aby mogły doświadczyć pełnego zanurzenia w pustce, w rozpadzie swojej tożsamości. Celem było odtworzenie załamania ja, załamania sensu życia w kontrolowany sposób, z nadzieją na wywołanie przebudzenia. Chociaż nie wiemy dokładnie, jak skuteczne były te praktyki, przetrwały one przez długi czas. To sugeruje, że w jakiś sposób działały na wiele osób. Te starożytne tradycje mówią o podobnych tematach, które dziś nazywamy nocą ciemną duszy i pojawiają się w mitologiach oraz rytuałach na całym świecie. W opowieściach mitologicznych często opisywane jest to jako nocna podróż lub zejście do podziemi, gdzie bohater musi stawić czoła ciemności, zanim odnajdzie światło. Te nar, podobnie jak osobiste doświadczenie nocy ciemnej duszy, wskazują wszystkie na to samo zjawisko – załamanie starego ja i wyłonienie się nowego. Jest to doświadczenie, które, kiedy jesteś w jego trakcie, wydaje się całkowicie negatywne. Czujesz, że tracisz wszystko. Ale patrząc z szerszej perspektywy, jest to część procesu przebudzenia. To cykl śmierci i odrodzenia. Ja, które znałeś, to oparte na ego, umiera, aby mogło narodzić się prawdziwe ja, bardziej autentyczne, połączone z większą, głębszą rzeczywistością. Więc, kiedy to zrozumiesz, jeśli przechodzisz przez ten moment teraz lub jeśli kiedyś go doświadczysz, im bardziej się poddasz, tym szybciej przejdziesz przez tę fazę. Ale co oznacza poddanie się w tym kontekście? W zasadzie oznacza to przestanie opierać się i osądzać to, co się dzieje. W pełni akceptujesz każde doświadczenie, które pojawia się w teraźniejszości, niezależnie od tego, jak niewygodne lub bolesne może być. Kiedy poddajesz się doświadczeniu, nie próbujesz z nim walczyć, nie próbujesz go zatrzymać ani zmienić. Zamiast tego przyjmujesz je. Ta akceptacja ma transformującą moc, ponieważ gdy przestajesz walczyć z rzeczywistością, pozwalasz procesowi przebiegać naturalnie. To tak, jakbyś zrzucił ciężar oporu, który tylko przedłuża cierpienie. Teraz ważne jest, aby pamiętać, że nie każdy musi przejść przez noc ciemną duszy. Wiele osób może doświadczyć duchowego przebudzenia bez przechodzenia przez to doświadczenie. Jednak nawet po rozpoczęciu procesu przebudzenia, noc ciemna może się zdarzyć, ale z akceptacją w końcu przez nią przejdziesz i wkroczysz w nowy stan istnienia. I to jest w porządku, jeśli tak się stanie.
Nie ma w tym nic złego. Kluczowe jest, aby pozwolić życiu dziać się tak, jak musi. Nie musimy świadomie szukać tego doświadczenia ani próbować go odtworzyć w sposób sztuczny, jak próbowały to robić niektóre duchowe tradycje przeszłości. Nie ma potrzeby, na przykład, izolowania się w ciemnym pokoju przez kilka dni, mając nadzieję, że to doprowadzi do transformacji. Tego rodzaju podejście jest niepotrzebne i w większości przypadków nie przyniesie oczekiwanego efektu. To, co naprawdę ma znaczenie, to zrozumienie, że prawdziwa transformacja pochodzi z poddania się teraźniejszemu momentowi, niezależnie od tego, jaki on jest. Nieważne, co życie przynosi, to twoja akceptacja pozwoli ci iść naprzód. Przypomina mi to pierwszą lekcję z kursu cudów, która mówi: nic, co widzę w tym pokoju, nie znaczy nic. Celem tej lekcji jest doprowadzenie osoby do świadomego zrzeczenia się znaczeń, które umysł przypisuje rzeczom. Chodzi o to, abyś spojrzał wokół i powiedział sobie: ten stół nic nie znaczy. Ta ręka nic nie znaczy. Ten przedmiot nic nie znaczy. Dlaczego to robić? Celem jest zacząć dostrzegać, że znaczenia, które przypisujesz rzeczom, są kreacjami twojego umysłu. Jest to sposób na świadome i dobrowolne odtworzenie tego, co może się zdarzyć podczas nocy ciemnej duszy, kiedy wszystkie znaczenia, które zbudowałeś wokół życia, załamują się. To ćwiczenie nieprzypisywania znaczeń jest sposobem na dobrowolne porzucenie tego, co twój umysł zbudował jako prawdę. Podczas nocy ciemnej duszy dzieje się to w sposób naturalny i często bolesny. Czujesz, że wszystko, co wydawało ci się, że wiesz, traci sens. Ale to, co naprawdę się rozpada, to mentalna struktura, którą miałeś na temat tego, czym życie powinno być. Kiedy uwalniasz tę strukturę, zaczynasz patrzeć na świat w inny sposób, bez narzucania tych samych znaczeń, uwarunkowanych przez kulturę, społeczeństwo lub twoją własną osobistą historię. Kiedy potrafisz to zrobić, spojrzeć na świat bez narzucania mentalnych znaczeń, doświadczasz nowego sposobu postrzegania życia. To nie jest wizja obciążona osądami ani oczekiwaniami, ale bardziej klarowna, bardziej bezpośrednia, która pozwala rzeczywistości być tym, czym jest, bez potrzeby kontrolowania jej lub definiowania przez umysł. I to jest prawdziwa moc przejścia przez noc ciemną duszy. Tracąc stary sens, otwierasz się na nowe znaczenie, głębsze i prawdziwsze, które pojawia się naturalnie. Jeśli ten przekaz z tobą rezonował i przyniósł nowe refleksje na temat twojej duchowej podróży, nie zapomnij subskrybować kanału, aby śledzić więcej takich filmów. Zostaw łapkę w górę, aby wesprzeć rozwój kanału i podziel się z tymi, którzy twoim zdaniem mogą skorzystać z tych przekazów. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.